Sudan Południowy, Afryka. Z dala od ubitego traktu leży wioska Loronio. Tutaj w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku przyszedł na świat chłopiec, który pewnego dnia został księdzem, a potem męczennikiem i bohaterem. Nazywał się Saturnino Lohure. Poprzez swe życie i przedwczesną śmierć stał się symbolem walki o niepodległość południowego Sudanu. W oczach tutejszych chrześcijan jego życie jest kwintesencją walki o godność i pokój w obliczu bezprawia i przemocy. Życie w Loronio było proste, ale bogate w treści. A lekcje, jakie młody Saturnino otrzymał pod strzechami wioskowych chat, dały mu solidne podstawy na przyszłość.
So Father Saturnino Suale grew in the village, knowing very well that there are the norms that he gets.
Ojciec Saturnino dorastał w tej wiosce doskonale wiedząc, że są normy, których musi przestrzegać.
In the Lotuko say, any child born in the community is the property of the He does well, is appreciated by all.
U ludu Lotuko każde urodzone tu dziecko jest majątkiem wspólnoty. Jeśli postępuje dobrze, chwalą je wszyscy, jeśli źle, jest upominane przez wszystkich.
He does wrong, is correct.
Młody Saturnino został ochrzczony w wieku dziesięciu lat. Nauki, które poznał z katechizmu, harmonizowały z większością tego, co wyniósł z tradycji swojego ludu.
There is a God.
Lotuko mieli boga o imieniu Ajok.
The Lotuko call, there is a mysterious being who created all of us among the Lotuko.
Była to tajemna istota, która stworzyła wszystkich Lotuko.
They believe it.
Wierzyli w to.
So when the Christian values came, there was nothing contrary to the belief in one God.
Więc kiedy poznali chrześcijaństwo, nie było ono niezgodne z wiarą w jednego Boga. Te wartości mieszkańcy Loronio wszczepili w serce i umysł młodego człowieka.
These values that the people here in Loronyo stuck in the brain and heart of this young.
A wszystko, co było sprzeczne z dawną tradycją południa, ojciec Saturnino zupełnie odrzucił.
Anything that was contrary to the setting, the traditions of the South, Father Saturnino rejected completely.
Młody Saturnino lubił czytać. Był pilnym i zdolnym uczniem. Szkołę podstawową ukończył wcześniej od swoich rówieśników. Wrodzona dociekliwość stała się jego przewodnikiem w świecie prawdy.
Uh, in
Uczył się przez całe życie. Czytał o niewolnictwie i o handlu niewolnikami.
surely even and when he grew slavery trade was going on in not only more maybe taking human beings and
W jego czasach niewolnictwo nadal istniało, lecz w innej formie. Już nie handlu ludźmi, ale ucisku. Ktoś siedział komuś na karku i mówił, żeby być takim jak my, musisz być muzułmaninem.
and said, you, in order to be like me, you must be a Muslim.
Wkrótce po ukończeniu szkoły podstawowej Saturnino wstąpił do seminarium. Zainspirowany dobrą pracą misjonarzy kombonianów, starał się bronić godności swojego ludu przed stałym lekceważeniem i uciskiem ze strony władz.
And this he repeated many times.
Stale powtarzał: muszę zostać pasterzem, by poprowadzić mój lud zgodnie z wolą nieba.
I have to become a pastor in order to lead my people heavenly destiny, not to political destiny, to heavenly destiny.
Nie ku polityce, lecz ku niebu. Wszyscy jesteśmy stworzeni dla nieba, a Bóg nie chce, by choć jedna dusza została zgubiona.
We are all created for heaven. And the Lord does not want anybody.
Ojciec Saturnino otrzymał święcenia kapłańskie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku w wieku dwudziestu pięciu lat. Rzucił się w wir pracy parafii, kierując szkołą, organizując działania muzyczne i uprawiając ogród. Miał dar do języków i mógł biegle rozmawiać w kilku miejscowych dialektach, co było niezbędne przy wizytach w odległych parafiach. Ludzie go podziwiali, a on z radością obserwował, jak wzrastają w wierze.
His, his priestly identity was so clear, not only in terms of celebrating the sacraments, but his commitment to the people that he served.
Jego kapłaństwo było niezwykle klarowne. Nie tylko w tym, jak celebrował sakramenty, lecz także w tym, jak był oddany ludziom, którym służył.
I think he could be a model for many, even more so for those of us who have less serious challenges to face.
Mógłby być wzorem dla każdego księdza. I nawet dla tych, którzy napotykają mniej poważne wyzwania, bo gdy zobaczymy, z czym on się zmagał i co pokonywał, i potem odniesiemy to do siebie, musimy rzec: myślę, że dam radę.
Because when you see what this man faced and, and persevered through, and then you compare it with yourself, you have to say, oh, I think I can do this.
Jeśli on to zrobił, to i ja muszę sobie poradzić.
He could do that. I ought to be able to.
Sudan uzyskał niepodległość od korony brytyjskiej w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Nowo powstałe państwo rozbudziło nadzieję na lepsze życie wśród uciskanych mieszkańców południa. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym za specjalną zgodą Stolicy Apostolskiej ojciec Saturnino wystartował w wyborach i został wybrany z ramienia południowej prowincji Torit na posła do tworzącego się parlamentu w Chartumie. Jego celem stało się zagwarantowanie wolności religijnych i obywatelskich dla swego ludu w powstającym właśnie projekcie konstytucji.
When people see that there's chaos all around, people are not helped, people are being cheated, people are being oppressed, and if you could be a voice for the people in parliament.
Ludzie zobaczyli, że wokół jest chaos. Nikt im nie pomaga, są oszukiwani i wyzyskiwani. Chcieli, by został ich głosem w parlamencie.
So the Vatican decided to say, this man had to be released.
Watykan postanowił więc zwolnić go z obowiązków i skierować do parlamentu do Chartumu.
So he was released to be in parliament in Khartoum. But being there, he found out that, uh, what he went for, he could not achieve.
Ale na miejscu Saturnino zorientował się, że to, po co przybył, jest nieosiągalne. Wszędzie napotykał trudności.
Everything was just made difficult for him.
Dążenie południa do większej autonomii w relacji z islamską północą było oczywiste. Widząc, jak południowcy bronią swych pozycji w debacie konstytucyjnej, rząd wojskowy rozwiązał parlament wkrótce po jego zaprzysiężeniu. Ojciec Saturnino powrócił do swojej misji w Jej. Zaproponowano mu biskupstwo w nowo utworzonym wikariacie apostolskim w Dżubę, lecz po długim namyśle propozycja ta nie została przez niego przyjęta.
He was one of those who was suggested to be a bishop, and he said, I don't like to be a bishop of slaves, because the South was considered completely place for slavery and oppression and so on.
Był jednym z tych, którym proponowano biskupstwo, lecz powiedział: nie chcę być biskupem niewolników, dlatego że południe uważano za kraj niewoli i ucisku. Odmówił, bo wolał pójść pracować z ludźmi.
He refused to prefer to go and work with the people.
Jego marzenie o pracy dla swego ludu wkrótce stało się nierealne. Wskutek ostrzeżenia, że jest na celowniku władz w Chartumie, schronił się w Ugandzie, by już nigdy nie powrócić do Sudanu.
Ojciec Saturnino Lohure podjął swoją ostatnią i najtrudniejszą misję. Został przywódcą i przewodnikiem duchowym ruchu oporu Sudańczyków z południa przeciw przemocy i islamizacji.
So Father was someone who wants to touch the heart of everybody.
Ojciec był oświecicielem. Kimś, kto pragnie poruszyć serce każdego mężczyzny, każdej kobiety i dziecka.
Children, he wants to see that you people know the right.
Chciał widzieć, że ludzie są świadomi swoich praw.
Slogan, he said, we as Christians, if we keep quiet, that means we will make our Christians who are being persecuted to think we don't care about them.
Mówił, jeśli my, chrześcijanie, będziemy tu milczeć, to znaczy, że pozwolimy naszym prześladowanym braciom i siostrom w Chrystusie pomyśleć, że o nich nie dbamy.
His, his own teaching you.
Tego nauczał w Europie. Jeśli nie będziemy mówić o problemach w Sudanie Południowym, gdzie mieszkają głównie chrześcijanie, wtedy ci chrześcijanie powiedzą, chrześcijański świat nie dba o nas.
If we don't talk about the problem in Southern Sudan, who are mainly Christians, the Christians there will say, ah, the Christian world doesn't speak about
Ojciec Saturnino wiele podróżował po sąsiednich krajach Afryki i po Europie, żarliwie orędując w sprawie południowego Sudanu. Alarmował świat o tragicznej sytuacji swego ludu, prześladowanego przez islamską dyktaturę z Chartumu. Był też kapelanem rosnącej społeczności sudańskich uchodźców, którzy zbiegli przed prześladowaniami.
One time he came to us, he found us celebrating the independence of Uganda, nineteen fifty-two.
Kiedyś zjawił się u nas, gdy świętowaliśmy niepodległość Ugandy. Było to w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku.
And we were wearing the flag of Uganda pinned to our chest here.
Nosiliśmy flagi Ugandy przypięte na piersi, tutaj, a on rozmawiał z nami o losach bojowników o wolność.
He was talking to us about how the freedom fighters are doing. Then saying to us, are you happy to celebrate independence in this way?
Wreszcie powiedział, zadowoleni jesteście z tego świętowania? Dlaczego świętujecie niepodległość innych ludów, innych krajów?
Why are you celebrating the independence of other people, of other countries? One day you will celebrate independence of the Southern Sudan in the way you are celebrating the independence of Uganda.
Pewnego dnia będziecie świętować niepodległość południowego Sudanu, tak samo jak celebrujecie niepodległość Ugandy dziś. Byliśmy oszołomieni.
We are all dumbfounded.
W Sudanie szalała wojna domowa, więc ojciec Saturnino pozostawał w głębokim ukryciu. Jego apele o pomoc za granicą pozostawały na ogół bez odzewu, jako że wojnę tę uważano za wewnętrzną sprawę Sudanu. Jednak gdy jego ukochanej rodzinnej wiosce zagroziło nacierające wojsko, wyruszył, by ostrzec rodaków. I wtedy w styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku został pojmany.
You know, when he died, uh, he was with two other men, and they were being marched uh, to a particular moment.
Gdy zginął, było z nim dwóch mężczyzn. Prowadzono ich do jakiegoś obozu.
He recognized that they were gonna be executed.
Zorientował się, że idą na egzekucję.
Uh, so he said to the, his two companions, look, we have to do something.
Powiedział do swoich kompanów, musimy coś zrobić.
Uh, he jumped at one of the soldiers.
Rzucił się na jednego z żołnierzy.
The two other men, he, he was the one who ended up dying.
Jego towarzysze zbiegli, a on był jedynym, który wówczas zginął.
So even in the last act of his life, there was a, a, a laying down of his life for others.
Nawet w chwili śmierci ojciec Saturnino poświęcił się dla innych.
Po śmierci ojca Saturnino południowy Sudan nadal nękany był przez wojnę. Miliony ludzi zginęły, zostały wysiedlone lub zbiegły, a walki trwały w sumie blisko pięćdziesiąt lat. Dopiero w dwa tysiące ósmym roku ciało ojca Saturnino powróciło, by ostatecznie spocząć w ojczyźnie.
So we were celebrating, we were not weeping.
Świętowaliśmy, nie płakaliśmy.
Where we had a solemn mass, a memorial mass, which the Archbishop said is not a funeral mass, it's not a requiem mass, but a celebration.
Była uroczysta msza, msza pamięci, która, jak powiedział biskup, nie jest mszą żałobną, ale świętowaniem.
A festival.
Świętujemy i czcimy dobre dzieło, jakie uczynił Bóg rękami człowieka, który tu spoczywa.
We are celebrating the good work the Lord has done through the hands of this lying man.
We started arranging with the Archbishop Odama of Uganda.
Zaczęliśmy przygotowania z arcybiskupem Odamą z Ugandy.
Uh, two cases were very obvious.
Dwa przypadki są ewidentne.
The cross with a thread chain, it is not iron chain, remain intact until today.
Krzyżyk na plecionym łańcuszku, nie żelaznym, pozostał nienaruszony do dzisiaj.
The trouser that has been for forty something years is not eaten by white ants, is still as you can wash and wear.
Spodnie pozostały nienaruszone po czterdziestu kilku latach. Nie zjadły ich termity.
The place after the Archbishop went back from here to go and check where he was killed.
Są jakie były. Można je uprać i nosić. Ponadto w miejscu, dokąd udał się arcybiskup, by zbadać, kiedy i gdzie został zabity Saturnino, nadal są widoczne ślady ciemnej krwi po czterdziestu dwóch latach.
The, the traces of uh, dark blood is still until here, forty-two years. Archbishop Odama told me that there are a lot of evidence that make a process of this uh, canonization and uh, sainthood uh, to, to this man.
Arcybiskup Odama powiedział, że mają mnóstwo dowodów. Czuję, że moglibyśmy przeprowadzić proces kanonizacyjny tego człowieka.
Pokój ostatecznie powrócił do Sudanu Południowego, a ponieważ ojciec Saturnino w latach walki głosił wiarę i nadzieję, więc dzisiaj jego pamięć i przykład są siłą jednoczącą nowy naród.
Będziemy nadal podążać za przykładem tego młodego człowieka zrodzonego w prostej chacie z kobiety z ludu Lotuko.
We will continue to follow the footsteps of this young man, born in a very simple heart, born of Lotuko. Everybody prays
Wszyscy modlimy się za niego. Wszyscy pragniemy, by wstawił się za południowym Sudanem, by ujrzał, jak spełnia się jego marzenie.
for him. Everybody want him to intercede currently for Southern Sudan. Find that his dreams must be achieved.
Ojciec Saturnino użył pełni swoich talentów i zdolności do walki.
And Father Sat used all of his gifts and ability to, to struggle and to fight uh, in a hope-filled, sustained way.
Walczył w sposób wytrwały i przepełniony nadzieją.
So he represents really a hero and a model uh, for the people here in the South.
Jest bohaterem i wzorem dla ludzi z południa.
It shows you the, the role that a heroic figure can have in, in giving people courage, saying you don't have to be afraid.
Oto rola, jaką postać heroiczna odgrywa w dodawaniu ludziom otuchy. Mawiał, nie musicie się lękać. Jest nadzieja, która daleko wykracza poza granice tego życia.
We have a hope that goes beyond the confines of this life.
Nie musimy być manipulowani, nie musimy być terroryzowani, do niczego przymuszani.
We don't have to be manipulated. We don't have to be terrorized. We don't have to be coerced.
Możemy z ufnością dawać świadectwo Chrystusowi.
We can, with confidence, bear witness to Christ.